Aby być na bieżąco, kliknij subskrybuj i dzwoneczek. Angelika Wielgus Lach, zapraszam na program Kulisy Sukcesu. Pracoholizm. Tym razem na kanale Kulisy Sukcesu dokładniej przyjrzymy się temu zagadnieniu. To problem globalny. Już w dwa tysiące drugim roku stwierdzono, że dotyczy on około pięciu procent populacji na świecie, co oznaczało, że problem ten dotykał co dwudziestego człowieka. Z kolei w naszym kraju badania potwierdzają, że problem ten może dotyczyć nawet dwudziestu procent Polaków. Jak się okazuje, przepracowanie może doprowadzić nawet do śmierci. W Japonii około dziesięć tysięcy osób rocznie umiera przy biurku. Ta śmierć doczekała się nawet swojej nazwy – karoshi, czyli śmierć z przepracowania. Wayne Otts, amerykański psycholog, wprowadził pojęcie pracoholizmu do nauki. Wyróżnił pięć typów pracoholizmu. Pracoholik do szpiku kości. To osoba niezwykle ambitna, którą cechuje silny, chorobliwy wręcz perfekcjonizm. Pracoholik nawrócony to z kolei osoba, która zdała sobie sprawę ze swojego uzależnienia i nauczyła się, jak ważny jest czas wolny. Dba o niego, potrafi odłączyć się od pracy i pielęgnować inne sfery swojego życia. Pracoholik sytuacyjny. Potrzebuje pracy, która da mu poczucie bezpieczeństwa, a jeżeli taką ma, staje się spokojny i nie odczuwa potrzeby brania na siebie zbyt dużej liczby zadań. Potrafi uszanować swój czas wolny. Pseudopracoholik to osoba, która raczej udaje pracoholika. Jego nadprogramowa pracowitość wynika z chęci awansu czy premii. Pracoholik eskapista to osoba, która ma problemy poza pracą i nadaktywność zawodowa pomaga mu uciec od jego kłopotów. Jak się jednak okazuje, jeżeli osoba kocha swoją pracę, może w niej spędzić większość życia. Tak przynajmniej twierdzi Karolina Pisarek-Sala, modelka.
Pamiętam, babcia wtedy była, ja wtedy robiłam mm, wspaniałą sesję dla Calcedonii, um, um, kampanię. Dwa albo trzy dni byłam na, na tej sesji. I ja pamiętam, w międzyczasie miałam jeszcze inne rzeczy do zrobienia, do, do, do wypracowania i, i załatwienia. I moja babcia, pamiętam, po wizycie, gdzie była tylko tam cztery dni, mówi: Jezus Maria, ja nie wiem. A ona mówi: ty masz takie wspaniałe życie, ty sobie tak cudownie, lekko żyjesz. A po tych czterech dniach: Jezus Maria, ja to nie wiem, jak ta Karolina wytrzymuje, to już bym dawno zdechła. <laughs> Bo ja rzeczywiście wychodziłam o szóstej rano, czy nawet o piątej, bo się zaczynała sesja dość wcześnie i jeszcze do tego korki były, więc trzeba było wcześniej wyjechać.
Mhm. Mhm.
I wracałam późnym wieczorem i babcia moja się mówi: Jezus, ja to po osiem dziesięć godzin robiłam, a ty dziewczyna po prostu od rana do nocy.
Podsumowała dobrze, jak to wygląda, naprawdę, nie?
I generalnie tak to wygląda, ale rzeczywiście ja oddaję całą siebie i cały swój czas w moją pracę, bo to jest moja pasja, hobby i to jest coś, co, co sprawia, że latam, dlatego ja tam jestem, dlatego ja poświęcam swoje życie prywatne tak naprawdę, bo ja a, Ech, no, priorytetyzuję moją pracę na pierwszym miejscu i, i, i moich przyjaciół i rodzinę rzeczywiście, ale jednak też jestem tego zdania, że jeśli przyjaciele i rodzina rzeczywiście życzy mi dobrze i mnie kocha, to też zrozumie, że jestem w pracy.
Mhm. Mhm. A całą rozmowę z Karoliną Pisarek-Salą znajdziecie oczywiście na kanale Kulisy Sukcesu. Tutaj podrzucamy Wam link. Nie można jednak zapominać, że pracoholizm to poważna choroba cywilizacyjna. Do osób uzależnionych najczęściej należą ambitni pracownicy, którzy lubią rywalizację. Bardzo zależy im na osiągnięciu sukcesu zawodowego, a co za tym idzie, podwyższeniu swojego statusu społecznego. Najczęściej są to dzieci rodziców, którzy przez całe życie sami poświęcali się pracy, a nie rodzinie. Od swoich dzieci zawsze dużo wymagali. Typowy pracoholik to perfekcjonista. Cały czas żyje w przekonaniu, że nikt nie jest w stanie go zastąpić. Sam też nie potrzebuje nikogo do pomocy. Obowiązki zawodowe pochłaniają cały jego czas, przez co często brakuje mu jego na wykonywanie innych, często bardzo prozaicznych czynności, takich jak na przykład codzienne zakupy. W jego życiu bardzo często dochodzi do sytuacji, w których wykonuje swoją pracę w czasie wolnym, po godzinach, gdy już przebywa w domu. Trzeba też wiedzieć, jakie skutki niesie pracoholizm. Po pierwsze, taką osobę może dopaść wypalenie zawodowe, co również bardzo istotne, cierpią kontakty z innymi ludźmi, nie tylko współpracownikami, ale także rodziną czy przyjaciółmi. Pracoholik bardzo często nie chce się spotykać z innymi osobami, bo uważa to za stratę czasu, którą może wykorzystać na przykład właśnie na pracę. Co więcej, pracoholicy bardzo często popadają w różnego rodzaju nałogi, między innymi w alkoholizm. A w jaki sposób możemy sobie poradzić z pracoholizmem? Musimy po prostu jasno wyznaczyć sobie czas, który przeznaczamy na relaks i poświęcać sobie codziennie chociaż chwilę. A dodatkowo, co bardzo istotne, nie możemy zapominać o urlopach i weekendach. Jednak w wielu przypadkach trudno jest zatrzymać uzależnienie bez pomocy specjalisty. Dlatego też najlepszym sposobem w takim wypadku okazuje się wizyta u psychoterapeuty. Ciekawy sposób na niewpadnięcie w pracoholizm ma na przykład Jakub B. Bączek, milioner, przedsiębiorca, mówca motywacyjny.
Nie zarobić się na śmierć i nie przekładać swojego fajnego życia dopiero na emeryturę. Ja teraz już robię sobie tak zwane mini emerytury mhm. i nie czekam na to, że odpocznę, jak będę miał sześćdziesiąt pięć lat już gdzieś w metryce. Ja chcę odpoczywać teraz, chcę sobie robić teraz mini emerytury. No i pod tym kątem tak prowadzę tę firmę, żeby też się nie zarobić na śmierć.
A cały wywiad z Jakubem B. Bączkiem znajdziecie na kanale Kulisy Sukcesu. Tutaj podrzucam link. Jestem też ciekawa, jak to u Was wygląda. Czy w pracy spędzacie więcej godzin niż ustawowo przewidziano? Napiszcie nam w komentarzach i oczywiście czekamy właśnie na Wasze komentarze, bo one zwiększają nasze zasięgi. Nie pogardzimy też lajkami. Do zobaczenia następnym razem. Aby być na bieżąco, kliknij subskrybuj i dzwoneczek.